Hej, siemano, z tej strony Pixel Games, witam was w moim, nie wiem, kontynuacja y, serii Stick War, tak, Legacy, y, bo wyszła aktualizacja, mianowicie, y, jak tu widać, y, mam tu napisane, że mam to w osiemdziesięciu dwóch procentach przyszedłem, co się wkurzyłem i sobie tak sobie pomyślałem, hmm, o co tu chodzi? Se to włączyłem. Jakby widzę, to jest. Czemu, czy, czemu to jest na przykład ten yy, żółty, a nie czerwony? Bo przyszedłem to, a mi się to nie nagrało. No to, to przechodzimy to kolejny raz. No nie ma, nie ma co gadać, nie? Okej, jak tak, to, to grajmy, zobaczymy. Ja w to już grałem, oczywiście to, to są magicy. Tutaj, okej. Okay. Zdaniem, no, no i zrypałem sprawę. Niech będzie. Jest dobrze. Na razie tak. Yy. Oni już mają tego magika, ja, ja mam też tego magika, ale ja go nie, nie biorę, bo mi się przydaje może potem, może na bossa ostatecznego. Takie rzeczy mam, ale nie będziemy używać, bo to przeszedłem bez tych rzeczy, więc może bez sensu. Proszę. No dobra. Może jednego łucznika. Jeszcze jednego wzięli? No, ja jak to tak? No dobra, niech se będzie. Nie damy radę oczywiście. Jeszcze jednego. Dużo łuczników. O, ja odblokowałem do nich takie, to właśnie ten, jak to się nazywa? Yy, skórkę, że mogą zamrażać. Jest chyba cool, ale tego nie patrzyłem jeszcze. Okej. Że niech będzie trzech. Oni dużo nie biorą. Teraz oni będą mieć tego czarodzieja. Ja tymczasem sobie wezmę, nie wiem, Sparkena. Spartana, jak to mówię. Dobra, sobie wezmę jednego Spartana. Niech sobie będzie. Może trzech? Takich. No dobra, czterech. Oni już nawalają. O kurde, dwóch. Jak ja ich atakowałem, to, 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 to było tylko jeden. A tutaj dwóch? Jest za dużo. To za dużo, to niezdrowe. Dobra.
Atakujemy, co będziemy tutaj siedzieć jak, jak jakieś, nie wiem co, kozy. Nie wiem. Kozy w, nie wiem, w czym. W, w zagrodzie, o. A nie no, atakujcie ich tu jeszcze, oni nic nie robią, to ich zaatakujcie. No. I, i defenduj się. No. Ile za, zostało moich? Ja pierdzielę. Nikogo prawie nie ma. To jest ciekawe. Ym, no dobra. To tak. Jest, jest, nagrywam już trzy minuty. No to nieźle. Ym, wsadzamy sobie, nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Albo nie. Wsadzamy. Pieniądze na tych idą. Oni się bardziej przydawają. Przydawają, ja. Ciekawe, kto tak mówi. Dobra. Oni już mają czarodzieja, lecznika, dwóch leczników. A nawet ładnie są zrobieni, zrobieni ci lecznicy. Zmarnuję pieniądze na tych, bo oni są ważniejsi. Ważniejsi. Wa-, ważniejsi są, no. Okej. Jest ich bardzo dużo już. Dwa rzędy i dwóch ludzi. Jeszcze jednego tam. Okej. Teraz czekamy na Sparkenów. Tak patrzę i patrzę, to się nic nie, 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 nie dzieje zbytnio. Um, fajny ten, statuę fajną. Szkoda, że nie można edytować sta-, statuły. To to by fajnie było, tak to nie. A i ogólnie napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej serii. I zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić całej serii. Bo mogą się pojawić jeszcze odcinki. I możecie dać jeszcze lajka pod filmem, bo będę wtedy wiedział, czy nagrywać więcej tej serii. A jak nie dasz, jak będzie mało lajków, to nie będę tego na-, nagrywał, bo nie ma sensu. Dobra. Może dwóch tych jeszcze. Sobie zbieram na, na Goliada może. Goliada, ja pierdzielę. Co ja gaduję. Ym. To jeszcze jest taki Goliat.
Nie mają też ten? Nie mają też to? Nie, nie mają. Nie, nie, nie mają, więc spoko. Ja wam tylko to pokażę, tamte. Jak chcecie, to możecie sobie pobrać tę grę. I to będziecie wiedzieć, co jest w tamtych, bo ja spoilerować tak mega nie będę. Coś mi spadło. Kurde. Y no i tak. Trzeba tego dać. Coś się tutaj dzieje. O kurde, mają trzech już. A górników mają pięciu. No, tak samo jak ja. Nie, ja mam trzech. Łe. To, to się pogubiłem. Spoko, niech będzie. Idzie Goliat. Mm, teraz będzie akcja. Dobra, na co jeszcze dajmy pieniądze? Może no więcej tych. Oni się zawsze przydawają. Przydadzą się. No na pewno. Dwunastu tych i myk będzie dwunastu. To ja będę inwestował w tych. Jeszcze więcej. Dobra, resztę sobie zostawię. Na przykład mogą mnie zaatakować i mnie zniszczyć i lepiej, żeby, żeby tak nie było, więc sobie tak zostawię. Szkoda, że ja nie mogę dać czarodzieja. Mm. I siedem minut to trwa. No dobra. I tak. Jeszcze więcej ich. Wow. Stawiałem jeszcze więcej tych gości. No dobra. Tak Patrzę. Nie robię zbytnio nic. Też dałem jeszcze więcej tych. Co, co ciekawe. Oni mają ich trochę za, za dużo, może im to ukrócę. Nie, nie wiem, czy ja dostanę też za to coś. Też będzie beka, jakbym za, za to coś dostał. Yy... Atakujemy. Co będziemy się tutaj cackać? Mamy trzy rzędy tych łuczników. Yy, pięć rzędów tych gości. Czemu łucznicy idą pierwsi? Ej! Nie, nie powinno tak być, oni powinni iść ostatni. Hmm, coś im nie idzie. Nie będę strzelać w tego Goliata.
Najwięcej to robią chyba łucznicy, chociaż nie wiem. Najwięcej robi ten gościu. No i, no i, no i koniec ich. Dostałem za to nic, ale dostałem skrzynkę, więc fajnie. I teraz sobie przejdziemy może do, do czwórki. Też nie wiem, może tak. Że tak zrobię. Okay, zbrojownia. Sklepik. Yy, skrzynię. Kolekt. I otwieramy skrzynkę. Pyk i pyk. Kurde, nie ma nic. Szkoda, bo, mógł, bo, bo przydałoby się nawet. No, za reklamę dostać nawet. Nie? Okej. Gotowe. Tak. Um, Okej. Jakby, jakby spoko. Okej, gotowe. I teraz przenosimy się do czwóreczki. No dobra, czwóreczka nadchodzi. Tak, wchodzimy. Tu musiałem zrobić cięcie, bo jest maks piętnaście minut. Mogę nagrywać, a już było dziesięć, to trochę nie bardzo. No dobra, i co to jest? Ja pierdzielę. Ja ciekawe, co, co za to dostanę. Mam jakąś lawę czy coś. Niech będzie. Yy, oj, halo, nie. My damy na początek dużo tych... Dużo tych... O nie, oni mają tych! A ja ich też mam, więc spokojnie. Ja spokojnie mogę ich rozwalić. No dobra. Mm. O kurde, mają łuczników i myk, wszystko mają. Przydałoby się trochę tych. Ej, da się tak? Znaczy nie da się. Dobra, atakujcie, bo nie dacie rady jeszcze. Defendujemy się. Przydałoby się tego. Dwóch tych nawet.
I muzyczka mi się też podoba, taka wojenna i w ogóle. Z D. Okej, tego. Jeszcze jednego. Nie mają tego. Nie wiem, czy jest sens brać tych. Ja sobie na spokojnie zrobię potem sobie rząd tych. Oni będą zamrażać ich. To spokojnie będziemy mogli potem atakować. Pierwszego tego bierzemy. Zaraz chyba jeszcze jednego możemy. Okej. My mamy też lawowych, haha, nie jesteście sami. Chyba i będzie jeden z dłuższych odcinków, ale będzie ciekawszy. Ciekawszy będzie. Będzie ciekawszy. No już, tak szybko. Może atakujcie, bo możecie tego nie przeżyć. I nie fajnie będzie. Ale dobrze są. Mm. Ale mają łuczników. Nie damy rady. Chociaż zam- zamrażają ich, więc możemy dać radę. I defendujcie się. Dobra, atakujcie. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie! Nie! Więcej tych trzeba. Więcej łuczników. Więcej łuczników. Nie wiem, czy, czy, czy używać tego. Nie! Nie! Szybciej! Strzelajcie! Dobrze! Dobrze! Dobre! Strzelajcie tu! Ewakuujcie się! Szybko! Co to się dzieje tu? Co się właśnie stanęło? Strzelają tu! Tego Goliata. Mm, ale mieli. Oni już atakują? Nie myślałem. Ja pierdzielę. Prawie sobie nie poradziłem, rozumiecie to? Ale by były jaja, jakbym to zginął. To bym, to byście mogli mnie wyzywać od nuba, że przegrałem, jestem taki dobry w tą grę. Pamiętajcie też, żeby napisać w komentarzu, czy chcecie więcej tej serii, bo nie wiem, czy wam się podoba to. Może dam tego. Nie wiem, czy jest sens. Brać czy nie brać? No dobra, niech wam będzie. Niech będzie. Nie, nie tego. Chciałem tego zabrać. Tego. Tych jeden rząd wystarczy.
Ale tych muszą być trzy rzędy, bo oni będą dawać chyba tych wielgachnych. Jak wtedy dali tego pyro. Perkosza, kurde. X D. Oni mają też koronę. Brzydko tak. No i ładnie będzie. No, no, no i będzie pięknie. O, i mam skina do tego, bo też dostałem. Dobra. I może sobie damy jeszcze tych trochę, bo oni się przydawają. Przydawają. Kto to widział, to takie słowo przydawają. Napiszcie, czy kiedyś używaliście słowa przydawają. Z. Będzie jeden z dłuższych odcinków. Chyba że się nie, nie da tak zrobić, że mogą być dłuższe, chociaż powinno się... Jakie lagi, ja. Atakują! Atakują, strzelać! Strzelajcie! Dobre, dobre. Idźcie tam, moi żołnierze. Tu się pali wulkan. Tu, tam też. Atakujcie! Dobre, dobre, strzelajcie. Bo weźcie coś, coś tam strzelcie. Niszczcie to, szybko. Szybko, bo przegramy. Dwa pyrosy! Trzy pyrosy, co? Chwila, chwila. A gdzie moje ubezpieczenie? Wszyscy nawalają i tyle. Więcej tych. Więcej tych! Więcej tych! Więcej tych! Ej, no, tu żaden nie zginie z tych pyrosów. Ej, no nieładnie tak. Idzie jakiś gościu mój? Idź, chodź tu. Chodź tu szybko, gościu. Gościu. U, u, uciekajcie. Uciekajcie stąd. No co to jest? E, ja bym wam radził uciekać. Nie no dobra, idźcie tu. Defendujcie się. Ile zostało łuczników? Przepraszam bardzo. Ile? Ile, ile? Czekaj, czekaj, ile? A ten, ten gościu se idzie, o nie. Atakujcie, atakujcie, bo my to i tak i tak przegramy. Dobra, może... Czekajcie, może przyda się coś. Jakby... Nie poradzę sobie tego. Kup to.
No, wyłączyłem to. Halo. Jak to przegramy? Nie ma szans. No. Ech. Dobra. Pora na to. Dobra, używam to, bo sobie nie radzę. I to tak szczerze mówię, nie radzę sobie. Jeszcze więcej tego! Tego jeszcze. Jeszcze jedno. Dobra, gin. Szybko. Jak nie dam rady, to będzie beka. Dobra. Dobra, defendujcie się. Jest nas tak mało, że musiałem zmarnować dwieście klejnotów, żeby wygrać to. No prawie to jeszcze wygrałem. To nie jest do końca, że to tak by wygrałem. Ale może wygram. Kto wie. No dobra. Oni nie mają górników, o nie. A jak oni mają pieniądze? Oni mają pieniądze jakieś? Widać mają. Ale górników nie mają już. Nie ma to jak kupić coś, ale górników nie mamy. Sorry, górników nie mamy. A my, a my też nie mamy. Co ja tu będę się jeszcze śmiał z nich. Oni też nie mają. Da, atakujemy ich. Nie mają górników, nie mają nic. Jakby... Szybko ich zabicie, bo... Szybko. Szybciej, bo on zaraz tutaj zrobi to. Oni nie mają nic i sorry. Sorry, gościu. I słuchajcie, wygraliśmy to. O kurde. To jest akcja. Serio, jak wygrałem tego, jak ja go mam. Ech, wygrałem tego, a ja go mam. No to słuchajcie, kolejne cięcie. I zaraz y, będziemy we piątce magicznym sposobem. Dobra, to jesteśmy już przy piątce. Zaczynamy grę. A na końcu, na końcu w kolejnym odcinku pójdziemy do szóstki. Co to Gold Rush? O kurde, to jest Gold Rush. No to, to tyle nam przyda się. Gold Rush, szybko, szybko. Oczywiście atakujemy, co my się będziemy cackać tu. Jesteśmy złoci, oni są jacyś porąbani, a nie złoci. Jesteśmy armią ładu chyba. Tak, my jesteśmy armią ładu. Na początku się dostaje takie... Nie. My nie jesteśmy armią ładu. Może ja coś pokręciłem czy coś. Z Gold Rush, więc... Więc Masoni.
Więcej tego. Ewakuujcie się, bo to nie dla was. Armia Ładu. Nie no, my nie jesteśmy Armia Ładu. Nie wiem, coś chyba pokręciłem. Nie mają prawie górników, dobre. Defendujemy się. Albo oni są słabi. Proszę bardzo, mo- możecie tutaj iść. Pozwalam wam. Oni mają jeszcze ludzi? Uciekajcie, defendujcie się. Czterech starszy. Będziemy się tak z, z, za nimi bawić, nie? Ej, idźcie, szybko! Szybko, bo zginiecie! Defendujcie się! Jak tam, jak tak wam zależy, to chodźcie. Jesteśmy lepsi. I bawimy się z nimi. Albo się defendujemy, albo co innego. No, no chodźcie. Chcecie, to chodźcie. Proszę bardzo, my, my, my możemy was chętnie zniszczyć. Myślę, że to będzie szybki. Szybki deathmatch, tak zwany. Nie, to jest szybki gold rush będzie szybki. Są ludzie? Idą, idą. Coraz większe wojsko. Kurde. Dobrze im idzie nawet, muszę przyznać. Muszę niestety przyznać, że im dobrze idzie. Dobra, defendujcie się. No nie leć, no nie chodźcie tak. Defendujcie się, a nie. Ani. Czyli się z nimi bawimy, dobrze wiedzieć. Atakujcie. Zaraz wej, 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 wyjdzie, zaraz zgodzę i będziecie mieć. Defendujcie się. Oni mogą sobie zginąć, ja mam ich gdzieś. Oni nic prawie nie robią. Atakują?
Atakujcie! Defendujemy się. Musimy sobie się ogarnąć tu. Dobra, jednego tego, jednego tego i możemy już ich niszczyć powoli. Oni nie mają już prawie nic. To jak oni mogą atakować? Nie wiem, polecam ich. Się defendujemy tak, tak jak oni się, się defendują. My będziemy jak oni. O, większa armia. Zobaczcie to. Dobra, koniec z wami. Co ja się będę z wami bawił, co jestem zabawka. Dobra, biorę tego. Odciągam ich, ich uwagę. Dobre. Serio. No nie zajmą się tym, nie? No i, no i tyle. I, i jest zniszczone to. Dostaliśmy skrzyneczkę. Jej. Skrzyneczkę. Co będzie w skrzyneczce? Zobaczmy, co jest w skrzynce. Chyba nic. Jakby było nic, to by była beka nawet. Otwórzmy skrzynię. Co będzie w skrzyni? Oto wypada mi nic. No i tyle. I miałem rację. No dobra, walić to. I tak, i tak nigdy nic, nic już nie, nie dropnę. Już mam za, za dużo rzeczy mam. Tak, chcę kontynuować. To to za walka. A już nie. Okej. To miałem wam zrobić osobny odcinek z tego. O co to jest za walka właściwie? To słuchajcie, jeżeli chcecie więcej, jeżeli chcecie ostatni odcinek z tej serii, yy, z tej szóstki, to napiszcie w komentarzu. Chcemy więcej odcinków. Yy, zostawcie lajka, subskrybujcie mój kanał, yy, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Do zobaczenia i pa!